Przyjechałem wyczyścić, wykonserwować boisko, które się znajduje w Gdańsku, Spółdzielni Mieszkaniowej Rozstaje. Czyszczenie i konserwacja polega na tym, że najpierw wykonujemy zabiegi podnoszenia włókien oraz wyciągania wszystkich śmieci, które znajdują się w boisku, w gumie, tak zwane szczotkowanie twarde. Szczotkowanie twarde polegające na przejechaniu powierzchni boiska z zgrzebłem metalowym, które przede wszystkim spulchnia nam warstwę wierzchnią granulatu. Wyciągając granulat na wierzch, ten granulat się rozbija, ponieważ ta guma, która tutaj jest, ma tendencję do, do sklejania się. Gdyby przez jakiś czas tego nie robi, to się te, te gumki zwulkanizują i, i, i będą grudki. Także po to się to rozdrabnia, żeby rozbić te, te grupki, a jednocześnie spulchnić warstwę, która umożliwia przepływ wody. Automatycznie woda nie stoi na powierzchni boiska, tylko ładnie przepływa w głąb, w głąb ziemi. Następnym zabiegiem będzie czyszczenie właściwe, czyli, czyli ta maszyna, która jest za mną, CarMax. Czyszczenie to polega na tym, że szczotka wybiera granulat z powierzchni boiska, przerzuca przez odpowiednie sita, przez odpowiednią turbinę ssącą, która wybiera śmieci oraz kurz, który się znajduje w tym, w tym granulacie, a czysty granulat wraca z powrotem na powierzchnię boiska. Najważniejszą rzeczą przy tego typu czyszczeniu jest wybranie kurzu, który, który znajduje się w powierzchni granulatu, czyli coś, czego nie widać normalnie, tak jak na meblach czasami go też nie widać, a dopiero jak się palcem przejedzie, to, to jest. Tak samo tutaj, tego granulatu, tego kurzu teoretycznie nie widać, bo śmieci, które są widoczne, takie duże, jak jakieś liście paprochy, czy, czy, czy nie, nie daj Boże pety, to są rzeczy, które, które widać, które ewentualnie można pozbierać. Natomiast wszystko to, co jest wewnątrz gumy, czyli kurz, kurz to jest nic innego jak wszystko to, co z nieba nam spadnie, czyli jakieś pyłki roślin, jakieś, jak, jakaś ziemia, która gdzieś tam się w powietrzu unosi. Wszystko to osiada w głębi tego, tego, tej, tej nawierzchni.
Gdyby tego zabiegu nie wykonywać, to po jakichś dwóch, trzech latach w warstwie granulatu stworzy nam się kożuch. Kożuch, który jest bardzo dobrym miejscem na porost roślin. Jest to bardzo dobre warunki są do, do, do rośnięcia trawy czy, czy innych rzeczy w tym, w tej gumie, bo jest i ciepło, i, i wilgotno, gdyby, gdyby tego nie czesać. Więc za jakieś trzy cztery lata to mielibyśmy boisko naturalne. Także ten, tą podstawową rzeczą jest wybranie tego kurzu i spulchnienie tej warstwy wierzchniej. No i trzecim zabiegiem, już takim bardziej estetycznym, pielęgnującym, jest przyszczotkowanie miękkie, czyli wyrównanie powierzchni granulatu, przyjechanie tymi szczotkami, które znajdują się tutaj na tej maszynie, czyli wyrównanie tej powierzchni, wygładzenie, żeby to estetycznie ładnie wyglądało. Takie zabiegi wykonujemy w zależności od intensywności użytkowania boiska oraz zamożności właściciela. Ja sugeruję takie minimum dwa razy do roku, na wiosnę, po zimie i na jesień przed zimą. Czyli na, na wiosnę, żeby, żeby przygotować boisko do, do sezonu, a na zimę, żeby, żeby przygotować do zimy, żeby ta, śnieg i, i woda przy wiosennych roztopach mogła sobie spokojnie, spokojnie z tego spływać. Sam zabieg czyszczenia i konserwacji tego boiska jest uzależniony również od zabrudzenia i, i ile razy będę musiał przejechać po tym boisku, ale jest to w granicach pięciu do sześciu godzin tak, taki, taki zabieg. Jeśli jest boisko po okresie gwarancyjnym, znaczy moje, moje usługi spełniają warunki y, prac na boiskach, które są w trakcie gwarancji, natomiast y, jeśli jest już po okresie gwarancyjnych, to dodatkowe usługi, które świadczę, to jest y, uzupełnianie granulatu, którego akurat na tym boisku nie potrzeba uzupełniać, bo jest moim zdaniem optymalna, optymalna ilość, jest bardzo dobrze tutaj uzupełnione, ponieważ granulat, który jest na tym boisku, jest w takiej ilości, umożliwia, że tak powiem, stanie trawy. Ta trawa się nie łamie na tym boisku i dlatego y, trawa służy nie po to, tak jak niektórzy sądzą, żeby było boisko zielone, bo ta trawa tak samo mogła być niebieska albo, albo czerwona. Trawa jest jako stabilizator, stabilizator dla gumy, żeby się guma nie rozłaziła po bokach. I de facto biegamy po gumie. I dlatego to jest ważne, żeby ta guma była miękka, żeby, żeby przy bieganiu nogi się nie męczyły. Piłkarze o tym doskonale wiedzą, że im się lepiej gra na miękkim niż na twardym betonie. Dlatego ta trawa powinna być jak najbardziej zasypana granulatem, żeby biegać po granulacie. Natomiast jeśli ktoś ma wymogi wizualne i chciałby mieć zielone boisko, no to sugeruję zasiać po prostu trawę, to wtedy jest zawsze zielona. Dlatego wszystkie te boiska, które mają mało granulatu, są narażane na to, że trawa, która, która się łamie, ona się niszczy. Jeśli jest mało granulatu, trawa, tak powiem, leży na boisku, automatycznie przy wilgotności powietrza czy przy małym deszczu Potem się nie da biegać, bo to się robi folia. To można, to w tym momencie robi się boisko niebezpieczne, można sobie nogi połamać. Natomiast jeśli jest granulat, to ten but zawsze się zatrzyma na, na, na tym granulacie, jest lepszy, lepsza przyczepność do tego granulatu. Dlatego zawsze sugeruję, żeby granulatu było jak najwięcej. I akurat w tym przypadku tego boiska granulatu jest optymalnie, czyli moim zdaniem na piątkę z plusem. Jeśli chodzi o bieżącą konserwację i bieżące utrzymanie tego boiska na tym osiedlu, uważam, że jest prowadzone w sposób bardzo dobry. Wydawało mi się, że niedawno było to boisko czyszczone, ponieważ nie ma żadnych paprochów, nie ma, nie ma żadnych większych śmieci, które, które normalnie leżą na takich boiskach. Nie przerasta trawa, która przeważnie rośnie na, na, na brzegach boiska. Także widać, że boisko jest utrzymywane wzorcowo i ktoś, ktoś faktycznie o nie dba, bo, bo powierzchnia jest, powierzchnia jest równa, nie ma, nie ma żadnych, żadnych górek ani, ani rzeczy, które nie powinny być na tym boisku. Tak, takie, takie śmieci jak właśnie jakieś pety, czy kapsle, czy, czy inne nakrętki od butelek, które, które się zdarzają na boiskach, no tutaj, tutaj nie ma, także tu muszę pochwalić ekipę, która się tym boiskiem zajmuje, że, że robi to wzorcowo.